Trenerze, przez zdecydowaną większość meczu wyglądaliście na zespół, który miał pomysł na Rekord Bielsko-Biała.
No tak, no od początku do końca mieliśmy, natomiast to trzeba powiedzieć sobie jasno, że my w ostatnie dwanaście minut graliśmy siedem osób tak de facto i to są na przestrzeni tych meczów z Rekordem, to widać, że um, ciężko jest przez cały mecz tam utrzymać tempo. No tak de facto widać, bo w bramce na trzy dwa zwłaszcza, która wpada po rykoszecie, że trochę morale opadły, tak widać, bo po, po reakcji zespołu i tego trochę szkoda. Yy, no i taki właśnie podobny mecz do... Zniwelowaliśmy te rzeczy, które były w ostatnim meczu, czyli te stałe fragmenty gry, z której, z której bramki dostaliśmy, a natomiast no te dwie bramki na trzy dwa i cztery dwa, one zamknęły mecz, one wynikały z tego, że ciężko nam było utrzymać rzeczywiście tempo, które przeciwnik narzucił. A dwadzieścia osiem minut znowu okazało się, że możemy być rywalem być, być wymagającym, taki, który postawi warunki, który się nie boi, który ma swój plan. No ale to jest niestety widać na Rekord Bielsko-Biała w tym meczu za mało. Musimy teraz zastanowić się, jak na mecz sobotni trochę tą grę zbalansować, trochę rywalowi pozabierać trochę minut. No dziś mamy teraz taki orzech do zgryzienia, nie składamy broni. Szkoda, ale to jest taką, podchodzę z dużym szacunkiem do chłopaków, do tego, co na boisku robili, jak się bardzo starali, już potem już ledwo się snuli na nogach, bo to tylko oni wiedzą i ja wiem, jak to piekielnie dużo wymaga od nich, żeby grać z zespołem zawodowym, a, a takim jest Rekord, a my wiadomo, takim nie jesteśmy i tu trzeba zniwelować to wielką ambicją, wielkim zaangażowaniem, a czasami może ta bateria się wyczerpać i głowa już tak nie pracuje. I to było z nami dzisiaj. Mniej tego było niż wynik był, jest wyższy od tego ostatniego meczu. Lepiej, lepiej realizowaliśmy plan, tylko no w końcówce mecz nam uciekł. No mamy trochę też czasami pecha, bo sytuacja na sześć do dwóch, no to my w zasadzie mamy sytuację, Mruwa uderza obok Nawrata, może jest pięć trzy, a tu za, za chwileczkę wpada nam piłka do pustej bramki, więc to też nie sprzyjało w końcówce. Cóż, szacunek wielki dla e, mojego zespołu, moich zawodników za, za to, ile energii poświęcili i ile, ile świadomości na to, żeby być w meczu e, przez tyle czasu. No i też e, gratki dla rywala, no pojedziemy w sobotę i będziemy z całą siły walczyć jak najlepszy, korzystny dla nas rezultat.
Do pewnego momentu graliście jak równy z równym z wicemistrzem Polski, ale jednak wynik sześć do dwóch dla Rekordu. Co było tym kluczowym momentem w tym spotkaniu?
No tak, no do myślę dwudziestej ósmej, dwudziestej dziewiątej bodajże minuty trzymaliśmy się w tym spotkaniu bardzo dobrze. Mimo tego, że Rekord miał, wiadomo, no, sytuacje, słupki, e, gdzieś tam klarowne sytuacje stwarzali, ale e, jakoś te obramowanie nas trzymało i cały czas e, trzymaliśmy się przy wyniku e, remisowym i myślę, że no, zabrakło przede wszystkim sił i widać to było po drużynie Rekordu, że e, rotowali sobie składem, w pewnym momencie grali praktycznie na trzy czwórki. No, tego się nie da oszukać i w pewnych fragmentach już widać było, że, że czegoś nam brakuje, że gdzieś tam jesteśmy za daleko i no niestety drużyna Rekordu jest bardzo konsekwentna, ma bardzo dużo jakości, wykorzystali to i wynik nam niestety uciekł, nie, nie daliśmy rady już w dzisiejszym spotkaniu się podpiąć pod, pod kontakt i myślimy już o, o sobocie, mamy trzy dni, żeby wszystko przeanalizować i na pewno nie składamy broni i mam nadzieję, że, że w sobota będzie nasza i W niedzielę jeszcze będę, będzie kolejne trzecie widowisko.
Trenerze, przez większość czasu w tym spotkaniu Toruń postawił wam bardzo wysokie warunki.
No, pierwsze ja gratuluję drużyna, bo był pierwsza mecz playoff. Pierwsza mecz zawsze jest bardzo trudno, bo jest ten trochę stresu, nerwiuje, nerwiujemy trochę. Mamy tę presję jak pierwsza pozycja do ósma, no? I mamy też rywala, jak oni rozumie sytuacja, ich sytuacja, no? I oni ryzykuje, i oni grają bardzo dobra w futsalu. So gratuluję, bo początek zawsze są bardzo trudno, ale też jest, dzisiaj mamy dobre przykłady, że nie możemy grać e, ten mecz jak pierwsza połowa. E, bez czytamy mecz, nie czytamy moment, nie czytamy rywala, chcemy robić bez, bez sobie na boisko, chcemy jak grać. E, I nie może być, nie może być. Dzisiaj obrona był bardzo słabo, tempo, timing na, na, na podanie i tak dalej nie był, nie był dobra. I potem, bueno, mamy tema ofensywne. To może być czasami, mamy sukcesu, czasami jest moja, moja wina, bo ja robię ten czwórka, ja akceptuję, jak ja musi być lepiej ten moment, ale to jest playoff i jest raz. Każdy mecz jest jak mała finał. Dobra, to nie jest jak jesteśmy pierwsza pozycja, jesteśmy na finał. So, generalnie jestem zadowolony, mamy ten pierwsza, pierwsza lek, pierwsza punkt. I teraz musimy pamiętać, że sobota, bo będzie ciężko mecz, bo Toruń jest ostatni mecz, może być ostatni mecz na sezon i oni będą dużo motywacja. Nie, ja nie ma ten drużyna, to jak koniec sezon. Dobra, i do końca jak jest kaszówki moja drużyna jest jak e, musimy grać jak drużyna. Ja jestem na futsalu, bo drużyna. I kiedy ja biegam do drużyna, i ja strzelam bramki do drużyna i podaj do drużyna. I kto nie rozumie to, lepiej idź grać na tenisa. Jest indywidualne, nie ma problemu, będzie bardzo dobra, pero tutaj nie. I specjalnie ja jestem trener. E, nie możemy grać, e, zawsze jest tylko ja, tylko ja, tylko ja. To jest bardzo łatwo. Ja jestem trener, jest drużyna. I nie jestem na drużyna, lepiej zmiana. Dziękuję bardzo.
Czyli przed sobotą to słowo drużyna to będzie ten najważniejszy element na, przed tym sobotnim spotkaniem.
No tak, bo nie tylko sobota specjalnie, ale ten cała, cała sezon. Super Puchar wygramy dwa zero jak drużyna. Był bardzo dobra drużyna. W Pucharu finał, no nie finał, był ćwierćfinał był Piast, półfinał Lubawa, finał Jagiellonia, Białystok. Pierwszy mecz był ciężko mecz, jak zawsze Białystok, no. Ale drugi mecz wygraliśmy jeden jeden na finał Pucharu. Bo drużyna gra twarde, drużyna, nie był jeden chłopak był bardzo, był drużyna. Bo to, to strzela bramki był, bo drugi podaj piłki i trzecia biega i czwarta też e, kontroluje i mamy bramkarze, oni pomóc. E, I bez drużyna nie, nie bez, bez drużyna może wygrać czasami. Czasami tak, czasami nie, pero to jest rekord. I rekord musimy wygrać zawsze. I jest drużyna.
Mimo tego, że wynik sześć do dwóch, to dzisiejszy rywal postawił bardzo wysoko poprzeczkę.
E, tak jest, byliśmy do tego przygotowani, wiedzieliśmy, że e, nigdy tu nam się, jakby powiedzieć, nie grało łatwo. Zawsze tu był ciężki teren, widać to też po wynikach innych zespołów, jak tu przyjeżdżają, że tu Toruń zawsze stawia wysokie warunki. Wiedzieliśmy, że tak będzie. Trochę mi się wydaje, przespaliśmy trochę pierwszą połowę, w drugiej już graliśmy trochę lepiej, też to poskutkowało tyloma bramkami, ile strzeliliśmy.
Z perspektywy bramkarza kluczowy moment w tym spotkaniu?
Eee, Myślę, że potem szybko strzelone bramki na trzy i cztery, tak gdzieś trochę już w cudzysłowie podłamały trochę rywala i myślę, że to był taki moment, w którym te dwie bramki, mówię tak, w odstępie szybkiego czasu strzeliliśmy i myślę, że to był klucz do tego, że udało nam się w dzisiejszym spotkaniu sześć dwa wygrać.